Nigdy nie spojrzę na rośliny tak samo po tym, czego się dowiedziałem. One polują. Rośliny mięsożerne rozwinęły niesamowite sztuczki, żeby łapać swoje ofiary. Weźmy na przykład muchołówkę. Jej liście zatrzaskują się szybciej, niż zdążysz powiedzieć obiad, kiedy niczego nie podejrzewający owad wyląduje w środku. A co powiecie na dzbanecznik? Wabi owady słodkim nektarem, ale kiedy już wpadną do środka, nie ma dla nich ucieczki z tej śliskiej pułapki. Jak prawdziwa śmiertelna zasadzka. Niczym wilk w owczej skórze. Mamy też rosiczkę z jej lepkimi mackami, które oplatają owady jak botaniczny boa dusiciel. Te rośliny nie tylko zajmują się fotosyntezą, to aktywni myśliwi w świecie roślin. Zupełnie jak nasi piłkarze na boisku, zawsze gotowi do ataku. Więc następnym razem, kiedy będziecie podziwiać swój ogród, pamiętajcie, niektóre rośliny polują na krew, no może na owady. Natura jest niesamowita, prawda? Jak sceneria z Pana Tadeusza, pełna niespodzianek.